Dobry wieczór.
Cześć mamy i taty.
I baby, i dziady, i sąsiady.
I dzisiaj słówko
Jedno.
o pogodzie. Pogoda jaka jest, każdy widzi. Koniec słówka o pogodzie. Tak zwany slow talczek, czego nasze dzieci często bardzo nie lubią, chociaż nam się wydaje, że gdzieś tam wyczytałam taki wpis, że moje dziecko mówi wciąż i mówi, i mówi nieadekwatnie. A czy wy, rodzice, mówicie zawsze adekwatnie? Hello! Ale tak na serio, to nie ma złej pogody i proszę przestać narzekać na złą pogodę. I niech to będzie pierwszy krok do powiedzenia stop narzekaniu. Metoda, którą już tłumaczyliśmy parokrotnie, polega na tym, że zakładam gumkę na recepturkę albo bransoletkę na rękę i przez 21 dni nie narzekam przynajmniej na pogodę. Myślę, że w najbliższych dniach prognozy są takie, że nie będziecie mieli powodów. I w momencie, kiedy zdarzy ci się, że narzekniesz raz na pogodę, to zmieniasz rękę i odliczasz kolejne 21 dni. A jak w piątego dnia narzekniesz, to przyrzeknij, że już nie będziesz narzekać. Zacznijcie z pogodą i zobaczcie, że to działa. Stop narzekaniu. Natomiast dzisiaj chcieliśmy słówko o wyuczonej bezradności. Być może ma to jakąś korelację z przemyśleniami z wczorajszego dnia, bo wybory. I był taki eksperyment przeprowadzany chyba przez Amerykana, chociaż często rozmawiamy o tym, że nie ma prawdziwych Amerykanów, bo ich wybili i są potomkowie Holendrów, Belgów, Portugalów i innych Hiszpanów. Więc tak naprawdę Amerykanie są Europejczykami. No, taka dziwna refleksja. Natomiast był przeprowadzony taki eksperyment, potem też na ludziach,
Chyba że są ci z południa, czyli z Meksyku i z Kuby na przykład. No. To wtedy nie są Europejczykami ci.
ale ja mówię o górnych Amerykanach.
No ale ci górni Amerykanie, ci też dużo tych z dołu Ameryki też przyszło tam do góry, no więc też jest trochę ich tam tych.
Ciort tam z tą Ameryką, dobra. I teraz tak, był przeprowadzony eksperyment na pieskach, bo teraz nie wypada mówić psach, przynajmniej telewizje śniadaniowe promują taki trend. Więc jak jecie jeszcze mięso ze świnki,
Dobra, eksperyment, weź już nie wchodźmy w te tematy pupilów i tak dalej, no.
pupil to uczeń, okej.
Jest.
Więc w trzech klatkach były pieski i w jednej klatce przebywały tam w komfortowych warunkach, w drugiej klatce były pieski i Podłoga była podłączona do prądu, który prądził te pieski w łapy, ale okazało się i one to jakby wykryły, że jest taki przycisk, czy taka kafelka, kafelek, po którego naciśnięciu prąd przestaje prądzić, więc nauczyły się szybko, co robić w razie prądzenia. I w trzeciej klatce pieski były poddawane ciągle po prądzeniu i nie było żadnego guzika i po prostu nauczyły się, może prądzenie to im już nie robi różnicy. I potem po jakimś czasie, czyli zaczęły po prostu prądzić to prądzi, nie? I po jakimś czasie klatki zostały otwarte i pieski z pierwszej i drugiej klatki pobiegły w pizdu away, jak to mówią niektórzy, a pieski z trzeciej klatki, które były ciągle prądzone, nawet nie podjęły żadnej aktywności w celu opuszczenia swojej klatki. I tak też się dzieje, kiedy człowiek jest poddawany nawet negatywnym zjawiskom. Całe doświadczenie życiowe przynosi mu takie przekonania, takie emocje, takie myśli, takie działania, że nic się nie da zrobić. Więc nie podejmuje inicjatywy. Dlaczego nawiązuję do wczorajszych wyborów? Bo myślę, że ludzie ciągle narzekają, a wybierają to samo zło. To tak jak gnębiona kobieta przez partnera latami. Chociaż dziwi mnie bardzo, że nazywa go wtedy partnerem, <laughs> bo partner to jest coś na równi dla mnie przynajmniej. I jeżeli nasze dzieci ciągle są narażone na jakieś prześladowania i wy za nich odwalacie robotę, to znaczy wy interweniujecie w szkole, to może się zdarzyć tak, że one mają wyuczoną bezradność, po prostu nauczyły się nie robić nic. I
Znaczy nie, to nie, poczekaj, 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 tylko żeby nie było tak zrozumiane, że jak jakieś dzieci biją twoje dziecko, a ty reagujesz, to masz nie reagować, żeby dziecko się samo nauczyło bronić. Nie, nie, no, to nie o tym mówimy.
tak, ale musicie, znaczy potrzebujecie stopniowo, wiecie, nie da rady obronić naszych dzieci, nie damy rady do końca życia udawać, że jest normalnie i że ludzie w spektrum są akceptowani, kochani i że wszyscy są empatyczni. Po prostu nie damy rady tak udawać. Po pierwsze dlatego, że nasze dzieci są zbyt bystre.
Zrobione. Już posłałam do stołu.
Posłałaś do stołu.
Jak mnie prosiłaś.
Wdzięczność ci.
To posłaj na kawkę, dobrze? Boże, posłała do stołu.
Piękny. Po pierwsze, nie damy fizycznie, nie damy rady ukrywać całe życie, że świat jest taki cukierkowo-landrynkowy i słodko pierdzący i że są na świecie źli ludzie i żeby dzieci miały świadomość, uczulam to też pod kątem relacji damsko-męskich potem w życiu, bo nasze dzieci, te podobno co nie mają teorii umysłu, zakładają czasem, że wszyscy, nasze córki zakładają, że wszyscy synowie innych mam mają dobre i tylko dobre zamiary, a czasem tak nie jest, więc trzeba uświadamiać, ale też dawać jakieś takie narzędzia, żeby umiały wyjść z sytuacji. I powiem dlaczego. Po pierwsze była taka historia w naszym życiu, że chłopiec, który był często prześladowany w grupie rówieśniczej w szkole i rodzice interweniowali za niego, po prostu któregoś pięknego dnia dostał takiego wkurwu, że wziął cyrkiel i zaczął dźgać dzieci, bo już po prostu nie wytrzymał. Czyli trzeba pomóc. Oczywiście, że mamy rozmawiać z pedagogami, z psycholami i ze wszystkimi, ale trzeba gdzieś nauczyć nasze dzieci to, żeby tą złość z siebie wyrzucać, choćby słownie. I powiedzieć po prostu puść mnie, kretynie, <laughs> czasem. Żeby nie dać sobie na głowę wchodzić. Druga rzecz jest taka, przykład wyuczonej bezradności u chłopca, przesympatyczny w ogóle młody człowiek, który chodził z Wiktorią do szkoły specjalnej. I taki, wiecie, do rany przyłóż po prostu. I pytam go, już nie pamiętam jak miał na imię, zresztą nie ma to w tym kontekście większego znaczenia. I pytamy go, a co ty lubisz robić? A jak przyjeżdżasz do domu tym przewozem, to co ty robisz? On mówi, leżę. Ja mówię, co, słuchasz muzyki, grasz sobie, telewizję oglądasz, czytasz książki? A on mówi, nie, tylko leżę. I my mówimy,
A może, ale nie słuchasz radia? Nie, nie mam radia. To może my ci kupimy radio.
mama mówi, i on na to mówi, mama mówi, że radio żre za dużo prądu i że nas nie stać. I tak drążymy, drążymy, drążymy i w pewnym momencie ja mówię, a co byś tak chciał robić, tak twoje marzenie? Mówi, chciałbym grać w piłkę nożną. I my mówimy, słuchaj, może my ci opłacimy przez rok, powiedzmy, treningi Bo stać nas na to, bo chcemy ci pomóc. I ty byś zaczął chodzić na te treningi, byś zobaczył, spróbował, czy tobie się to w ogóle podoba. I on mówi, mama mówi, że nie potrzebujemy litości od innych osób. Ja mówię, a to nie jest litość. Jak zostaniesz Ronaldem czy innym Messim, to oddasz nam te pieniądze. No co ty? Po prostu będzie to taki nasz kontrakt, taka nasza umowa. On już był tak nauczony bezradności, że nie wierzył, że na świecie są jakiekolwiek możliwości. I trzecia historia jest o tym, jak spotkaliśmy pana bezdomnego. W ogóle mamy taką historię o tym, że czasem spotykamy anioły, które pokazują nam, sprawdzają nas, czy jesteśmy dobrymi ludźmi. I ten pan bezdomny poprosił nas o jakieś parę groszy, a my mówimy, wiesz co? Bo akurat jechaliśmy na imprezę, mówimy, wiesz co, my mamy dużo sushi w bagażniku, to damy ci pudełko sushi. Takie danie japońskie. Ryż, ryba, te sprawy.
Czyli prawie jak paprykarz szczeciński. Ryż, ryba.
I gadamy, gadamy, a on tam opowiadał swoją historię. I ja mówię, ty taki bystry jesteś. Mówię, człowieku, czemu ty nie pójdziesz do pracy?
Szefowa! Ja ledwo wiążę koniec z końcem, to jak to jeszcze do pracy pójść?
Ale piękne w tym wszystkim było to, że ja nie wiem, czy on w ogóle w życiu jadł sushi, wiecie. Czy nie poszedł do domu, <laughs> ale był bezdomny. Sobie podgrzać. W każdym razie było to takie mocne to dla mnie jakieś przeżycie i obejrzeliśmy się za siebie.
A jego już tam nie było.
Tak. I nawijaj, bo chyba mi się mięso pali. Tak mi się wydaje.
Nie, to niemożliwe, żeby mięso się nie pali. Słuchajcie, takich spotkań oczywiście było dużo, natomiast rzeczywiście beznadzieja, czyli taki stan depresyjny, jest najgorszy. I wówczas taka dorosła osoba, która jest wychowana w tym domu bez marzeń, bez możliwości, bez wiary w to, że cokolwiek może się zmienić, no to właśnie najczęściej, mimo że widzi innych ludzi, którzy wyciągają ręce, widzi te anioły, które chcą pomóc, nie wierzy w to, że można im zaufać, że to jest w ogóle możliwe.
Dziękuję. Uderzyła. I siedzi sobie w tej czarnej dupie. I to jest tylko nasz wybór, kochani. To jest nasz, wasz wybór. Czy chcemy z tej czarnej dupy wyjść? Bo dobre życie to nasz wybór. Czy chcemy się tam urządzić, umeblować i jeszcze zerwać margaretki i sobie tam postawić w tej czarnej dupie? I powiem wam, Co jest piękne w tym wszystkim, tak jak jest wejście i wyjście, tak jak jest dzień i noc, tak jak jest yin i yang, to tak samo możemy się czegoś nauczyć i możemy się czegoś oduczyć. I nigdy nie jest tak chujowo, żeby nie mogło być jeszcze chujowiej. A często ludzie mówią, koniec świata, już dla mnie to już nie ma wyjścia. Ja nie widzę perspektyw. Życie mi się załamało. Pamiętajcie, że wszystko można zmienić. Że każde jutro można zmienić. Że każde myślenie można zmienić. Że to, co nam się oprogramowało, to może nam się wyprogramować. To jest tylko nasza decyzja. I że w każdym tunelu jest jakiś wlot i jest jakiś wylot.
A jeżeli jeszcze
Przypomniałam, syn przyszedł. Syn przyszedł.
jedziecie tym tunelem, to pamiętajcie, nie wysiada się z pociągu, który jedzie przez tunel.
Zobaczcie, kochani, bo to jest tak, że ktoś nam założył okulary jakieś tam.
Cierpliwości.
My nie wiemy często, czy nasza wada wzroku to +1, czy -2,5. I może jak zamienimy te okulary albo je zdejmiemy, to zobaczymy świat inaczej. Zobaczymy inaczej ludzi. A może ktoś nam te okulary dał, ale wysmarował nam gównem i nie nauczył nas, jak czyścić gówno z okularów. Czasem warto zmienić okulary i zmieni się wszystko.
Miło sici, wdzięczno sici. Zmieniajcie okulary.
Wszystkiego pięknego.
Pa, pa!